Cześć, ja jestem Maciej. Dzisiaj przedstawię Wam kolejny rodzaj odbijaczy sprowadzane przez nas prosto z Chin, wysokiej jakości. Powiem Wam wszystko na temat ich pompowania oraz taki fajny gadżet, pompeczka właśnie do odbijaczy, którą zawsze można mieć ze sobą na jachcie, gdyby zaszła potrzeba do pompowania. Zapraszam na film. Tak jak widzieliście już w innych filmach, te odbijacze sprowadzane z Chin też są pompowane igłą. Można to zrobić tak jak w jednym z filmów, który pewnie będziecie mieli w karcie, przy pomocy kompresora lub przy pomocy ręcznej pompki. Tutaj mamy również w naszej ofercie takie właśnie małe pompeczki do odbijaczy. W komplecie są, w komplecie są dwie igły. Jedną można sobie wkręcić albo zostawić w domu. Z tyłu pompeczki jest schowek właśnie na igłę. Można ją sobie tutaj zostawić i po prostu przechowywać, żeby nie zginęła nam. Wkręcamy igłę. Prosta sprawa. Tutaj zaworek jest taki malutki. Wkładamy do środka i pompujemy. Trochę to zajmie, <laughs> także pamiętajcie, żeby jak zwykle nie przesadzić z ciśnieniem w odbijaczu. Tu troszeczkę jakby <laughs> przedobrzyłem, żeby spuścić z niego powietrze. Należy znowu użyć igły, ale już bez pompki. I można ją włożyć, upuścić ile potrzebujemy. O, jeszcze kawałek. Ok. Pamiętajcie, że zbyt mocno napompowany odbijacz zacznie się deformować w wysokich temperaturach na słońcu. Mam nadzieję, że ten tutorial był dla Was pomocny. Zapraszam do oglądania naszych filmów. Cześć!